Cześć, ja jestem Kinga i witam Was w dzisiejszym Q and A z tematami tabu. Wiecie co, mega się stresuję przed tym filmem. A niby często poruszam te tematy na live'ach i tak dalej, ale jednak ten film mnie dość mocno stresuje. E, Wczoraj zabrałam się w końcu za wybranie pytań do tego filmu i chyba jeszcze nigdy do żadnego filmu nie miałam tylu pytań, naprawdę scrollowałam bardzo dużą ilość e, i przeczytałam wszystkie. Chciałam nagrać ten film jeszcze wczoraj, bo jak zabierałam się za wybieranie pytań, to jeszcze było jasno i stwierdziłam, że hmm, super, jeszcze dzisiaj nagram. I zajęło mi to tyle czasu, że jak skończyłam, to już było ciemno. Dwie czy trzy godziny wybierałam te pytania, wiele się z nich powtarzało. Nie wiem, czy, czy wszystkie tutaj poruszę. I tak, zaczynamy. Ja nie wiem, w jakiej kolejności będą te pytania, bo pytań w kolejności żadnej konkretnie nie układałam. Naprawdę stresuję się, bo wiem, że niektóre pytania były dość skomplikowane dla mnie. E, I no wiadomo, to jest Q and A z tematami tabu. Wybierałam takie pytania, które rzeczywiście tym tabu są. E, więc dobra, bez przedłużenia. Zaczynamy. Pierwsze pytanie. Co uważasz o ludziach, którzy mówią, że nastoletni rodzice to patola? I może tutaj niektórych z Was zaskoczę. Nie dziwię się im. Ile jest przypadków takich patologicznych rodzin, które właśnie w nastoletnim wieku dzieci mają. Ja osobiście również o nastoletnich rodzicach nie miałam dobrego zdania, zanim zaszłam w ciążę. I naprawdę nie, nie dziwię się, że niektórzy ludzie również takie zdanie mają. W telewizji często się słyszy o, o właśnie takich patologicznych y, rodzinach, również w internecie. Nie można po prostu wrzucać wszystkich do jednego wora, natomiast nie dziwię się, że po jakichś przykrych historiach, które ludzie słyszą właśnie na temat nastoletnich rodziców, tak uważają. Nie mieli po prostu styczności i okazji się przekonać, że to niekoniecznie musi być patologia, natomiast nie dziwię się, że o niektórych tak uważają, bo no, po prostu czasami tak jest. Co sądzisz o masturbacji i oglądaniu pornografii przez nastolatków w wieku jedenastu do dwunastu lat? Podzielmy to pytanie na dwie osobne części, bo masturbacja nastolatków, a oglądanie porno przez tak młode osoby to są moim zdaniem dwa różne tematy, ponieważ każde dziecko, każdy nastolatek musi poznać swoje ciało prędzej czy później. Każdy ma swój po prostu moment na to. Myślę, że masturbacja dzieci, nastolatków w wieku jedenastu do dwunastu lat jest okej, ponieważ to jest taki wiek, w którym powoli się właśnie dowiadujemy o swojej seksualności, powoli gdzieś tam słyszymy o takich rzeczach i dwunastolatek zaczynający przygodę właśnie z masturbacją, z poznawaniem siebie jest jak najbardziej okej.
Ale niekoniecznie do porno. Ja osobiście w takim wieku na pewno nie oglądałam pornografii i nie chciałabym również, żeby moje dziecko to robiło, ponieważ jest wiele przypadków osób, które przez, przez takie doświadczenia z dzieciństwa później mają problemy. Umówmy się, że pornografia to nie jest prawdziwe życie i seks nie wygląda tak jak w porno. Chyba że ktoś z Was taki ma, to okej, ale no w większości jednak nie. Zależy też, co oglądacie, bo różne są gusta. Jednak w tym wieku e, takie bodźce mogą mocno oddziaływać na to, jak będziemy wyobrażali sobie właśnie seks w przyszłości. I e, wydaje mi się, że troszkę jednak właśnie wypacza to nasze spojrzenie na świat. Ja, patrząc na to, że mam dziecko, nie chciałabym, żeby moje dziecko w tym wieku oglądało filmy tego typu, ponieważ moim zdaniem mogłoby to właśnie prowadzić do e, problemów w późniejszych latach. Moim zdaniem jedenaście dwanaście lat to jest zdecydowanie za szybko. Jeśli ktoś ma osiemnaście lat, to okej, niech sobie ogląda to porno i już najprawdopodobniej ma jakieś tam swoje doświadczenia. Mm, I myślę, że też jest w stanie spojrzeć na to wszystko z dystansem, natomiast dziecko jedenastoletnie nie. To było moim zdaniem trudne pytanie. Przechodzimy do następnego. Czy czujesz obrzydzenie przy połykaniu spermy? Miał być temat tabu, więc proszę. Nie. Natomiast nie od zawsze tak było. Wiem, że dużo dziewczyn ma problem z seksem oralnym i nie lubi połykać spermy, po prostu. Ja nie czuję obrzydzenia do połykania spermy. E, moim zdaniem seks oralny jest bardzo przyjemną formą e, seksu. Na początku nie widziałam w tym nic fajnego, nie podobało mi się to i po prostu tego nie robiłam, bo jeśli czegoś się nie chce, to się tego nie robi. E, I często na live'ach dziewczyny pytają mnie, jak się przekonać, co zrobić, jeśli chłopak chce, a ja nie chcę. Trzeba rozmawiać, trzeba bardzo dużo rozmawiać i po wiadomościach od Was widzę, że, że tej rozmowy bardzo brakuje w, w związkach. Właśnie tak możemy poznać siebie. Nikt nam nie czyta w myślach, nikt nie będzie wiedział, co lubimy, co chcemy w danym momencie i trzeba to po prostu powiedzieć. Jeśli nie chce się połykać spermy, to również nie trzeba tego robić. Natomiast ja nie widzę w tym problemu. Słyszałam kiedyś w momencie wytrysku, jak włożycie głębiej penisa, to nie będziecie czuły tego smaku. Nie wiem, ale to też jest kwestia diety. Jeśli chłopak, wasz chłopak, partner, nie wiem, mąż je zdrowo, je... Też słyszałam, że mięso ma na to wpływ, więc możliwe, że weganie mają lepszą spermę. Jeśli właśnie wasz chłopak się po prostu zdrowo, zdrowo odżywia, zwraca uwagę na to, co je, to myślę, że nie będziecie miały z tym problemu. Natomiast jeśli je same fast foody i bardzo e, mocno przyprawiane rzeczy, to rzeczywiście ten smak może być inny. To też jest coś, na co warto zwrócić uwagę. Wyjdzie na pewno na zdrowie i będzie przyjemniej. Czy przez karmienie piersią zmienia się jakoś jej kształt? Ogólnie piersi w ciąży bardzo się zmieniają i ja miałam bardzo, bardzo małe piersi, nie miałam ich prawie w ogóle przed ciążą. Natomiast w ciąży bardzo mi urosły, mam na nich ogromne rozstępy, bo po prostu urosły w trakcie ciąży, przygotowały się do karmienia piersią i podczas karmienia urosły jeszcze bardziej, więc z miseczki A nagle przeszłam do chyba F i jak byłam u brafiterki, ona powiedziała, że E, to ja miałam takie o, co? Słucham? A nie A, bo przez ciążę nosiłam raczej takie koronkowe e, bralety, jakieś takie sportowe staniki, więc też nie zauważyłam tej dużej różnicy. I właśnie ona powiedziała, że lepiej sobie wziąć jeszcze większy troszkę, żeby mi się te piersi przy karmieniu zmieściły. I rzeczywiście w trakcie karmienia piersią biustonosz, który mi dopasowała tamta pani, był dla mnie idealny. Natomiast teraz moje piersi wróciły może nie do poprzedniego stanu, ale mm, no są mniejsze niż w trakcie karmienia piersią, e, więc zmienia się ten kształt, zmienia się właśnie od początku ciąży aż do końca karmienia piersią i w trakcie karmienia piersią e, jest też takie zjawisko śmieszne, że jak macie pełne piersi, to one mogą być właśnie tak jak u mnie w rozmiarze E, a jak macie puste piersi, to mogą być mniejsze niż jeszcze wcześniej. Po prostu są takie, no puste, no. I, i w trakcie karmienia piersią bardzo się te piersi zmieniają, tak naprawdę w, nawet w ciągu dnia. E, ale jeśli chodzi o to, czy przed karmieniem i po karmieniu są inne, to moim zdaniem mniej więcej wróciły do właśnie rozmiaru mm, przed, przed karmieniem. E, bo, bo w trakcie karmienia były jeszcze większe, ale do rozmiaru sprzed ciąży nie, nie wróciłam. I po, pytanie związane z tym, jaki mam rozmiar stanika, myślę, że tak z siedemdziesiąt pięć B, taki raczej taki przeciętny chyba. Czułaś się kiedyś nieprzyjemnie podczas seksu? Zawsze o tym mowa, czy lepiej przemilczeć? Eee, tak jak mówiłam na początku, w relacji, nieważne czy chodzi o seks, czy ogólnie o związek, w którym nie ma seksu, e, bo również w takim ważna jest komunikacja i jeśli coś jest nieprzyjemnie, to nie warto tego przemilczeć, warto właśnie mówić i jeśli powiecie, to najprawdopodobniej po prostu będzie przyjemniej, a nikt was za to nie ukarze, że było wam nieprzyjemnie, bo to nie jest raczej wasza wina, że coś wam się nie podoba. Więc nie, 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 nie warto milczeć, jeśli coś boli, czy po prostu jest nieprzyjemne w jakimkolwiek aspekcie. Najlepiej mówić, bo wtedy najlepiej będziecie się dogadywać później. Czy stosunek po urodzeniu dziecka bardziej boli?
Jeśli stosunek boli, to znaczy, że coś jest nie w porządku. Pamiętam, że pierwszy raz, jak próbowaliśmy uprawiać seks po mojej ciąży już, e, po właśnie urodzeniu Rocha, to bolało mnie i po prostu przestaliśmy, spróbowaliśmy jakieś tam kilka dni czy tygodni później i wtedy już było okej, więc jeśli, no chyba że ktoś lubi jakieś ostre B D S M i, i ma różne specyficzne e, fetysze, no to wtedy może stosunek boli, natomiast ogólnie nie powinien boleć. Często pytacie, czy pierwszy raz boli, czy w ogóle seks boli. Jeśli seks by bolał, to czy ktoś by go chciał uprawiać? Poza oczywiście osobami, które lubią jak boli, bo to też jest inna kwestia. Nie, nie boli bardziej, nie boli w ogóle. Jest fajnie, tak samo jak przed. Zamierzasz uświadamiać Rosia na tematy związane z seksualnością od najmłodszych lat? Tak, chciałabym, żeby Roch w odpowiednim momencie już wiedział, że chłopiec różni się od dziewczynki pod, pod różnymi względami, żeby od dziecka mógł się mnie o cokolwiek zapytać. Widzę po prostu po wiadomościach, które dostaję, że rodzice na takie tematy nie rozmawiają i dzieci nie wiedzą, dzieci, nastolatkowie, nawet moi rówieśnicy, nie mają z kim porozmawiać na tematy związane z seksem, a ze względu na to, że jestem młodą mamą, e, wiedzą, że po prostu ten seks uprawiam i kierują te pytania do mnie. Więc chciałabym, żeby moje dziecko miało we mnie wsparcie, nawet w takich tematach, które dla niektórych są tabu. I chciałabym, żeby od najmłodszych lat wiedział, o co chodzi. Oczywiście jeszcze, jeszcze nie planuję go uświadamiać, no bo jest jeszcze bardzo malutki, on jeszcze nic nie rozumie prawie, że... Znaczy, rozumie dużo, ale no na pewno nie w takim temacie, więc to póki co nie, ale jeśli będzie miał z trzy latka, myślę, że planuję mu kupić jakieś książki, bo ja sama też nie czuję się gotowa do tego, żeby rozmawiać o seksie z tak małym dzieckiem. Nie wiem jeszcze, jak to robić, więc planuję zakupić dużo książek, widziałam fajne. Są, są naprawdę fajne książki dla takich bardzo małych dzieci, które pokazują różnice właśnie między y, płciami, y, które później właśnie tłumaczą, jak powstają dzieci. Y, I chciałabym właśnie w ten sposób y, uświadamiać Rocha. No i oczywiście jak będzie nastolatkiem, to myślę, że już będziemy mogli o tym swobodnie rozmawiać. Chciałabym, żeby po prostu mógł zawsze się do mnie zwrócić, nie bał się mi powiedzieć o, o tym, że nie wiem, że miał swój pierwszy raz, że, że ma dziewczynę, że nie wiem, cokolwiek związane właśnie z seksem, czy, czy nawet po prostu z innymi e, sferami życia e, w związku, żeby, żeby zawsze mógł się do mnie zwrócić. Więc tak, chciałabym od najmłodszych lat mu to pokazać, że zawsze może ze mną porozmawiać na taki temat i że dla mnie nie ma tematu tabu, bo wiem, że jeśli zacznę za późno, to już nie będzie chciał mi się zwierzać, nie, nie, nie będę mogła mu pomóc, bo będzie po prostu się bał. I chciałabym właśnie jak najszybciej od tego zacząć, ale póki co planuję Planuję wspomagać się książkami na ten temat, bo tak jak mówię, sama nie jestem na tyle po prostu wyedukowana w temacie, że boję się, że może mi pójść coś nie tak. I, i właśnie wiem, że za rok czy za dwa będę planowała się zaopatrzyć w takie książki. Teraz wracamy do tematu pornografii. Czy oglądam porno? Mm, nie. Szczerze mówiąc, oglądałam może z dwa, trzy razy. E, pierwszy raz na lekcji historii w gimnazjum. Bardzo pozdrawiam serdecznie moich kolegów, e, ale na co dzień nie. Nie widzę w tym nic złego, natomiast ja nie przepadam za tą formą rozrywki e, czy urozmaicenia właśnie mm, współżycia. Co pierwsze, seks oralny czy od razu pójście na całość? To jest bardzo indywidualna sprawa. Mm, moim zdaniem fajnie jest zacząć od seksu oralnego, później pójście na całość, chociaż nie wiem, czy to pójście na całość, yy, ale jakby rozumiem, że chodzi o, o seks taki waginalny, no to moim zdaniem w pierwszej kolejności fajnie właśnie spróbować seksu oralnego. On jest też przyjemniejszą formą dla, dla wielu dziewczyn czy też chłopaków i fajnie najpierw tego spróbować, zobaczyć, jak w ogóle wyglądają genitalia płci przeciwnej przed pójściem na całość, spróbować czegoś takiego prostszego. Nie wiem, dla mojej psychiki jest to jakieś prostsze, <laughs> ale nie wiem, czy tak rzeczywiście jest. Ja bym proponowała w pierwszej kolejności seks oralny, ale nie wiem, to jest bardzo osobista kwestia, bardzo indywidualna kwestia i każdy niech robi, co lubi. Zdanie na temat edukacji seksualnej. Kurczę, ostatnio mm, jak wprowadzili tyle tych zakazów, właśnie tych nowych przepisów dotyczących aborcji, edukacji seksualnej, polowań z dziećmi i tak dużo tego było, to właśnie najbardziej bolała mnie ta edukacja seksualna. Jak można zabraniać, zabierać dzieciom coś tak ważnego jak edukacja seksualna? Umówmy się, że większość rodziców w Polsce nie potrafi samodzielnie wyedukować dzieci w y, temacie właśnie seksu. Najlepsze, co możemy takim dzieciom dać, to właśnie edukacja seksualna w szkołach. Przecież jeśli ktoś naprawdę wyedukowany w tym temacie wytłumaczyłby nastolatkom, o co chodzi, to no nie wiem, to jest po prostu najlepsze, co, co może być. I dla mnie edukacja seksualna młodzieży powinna być na pierwszym miejscu, ona powinna być obowiązkowa, a nie powinno się jej zakazywać. Aha, strasznie naprawdę mnie bolał fakt, że, że ludzie, są ludzie, którzy uważają, że powinno się zakazać edukacji seksualnej. Nie wiem, czy ci ludzie nie uprawiają seksu, czy mają jakieś złe wspomnienia, ale moim zdaniem jest to największa głupota i bardzo chciałabym, żeby w końcu kiedyś Postawiono właśnie na tą edukację seksualną. Po wiadomościach widzę, jak bardzo dużo osób nie wie podstawowych rzeczy, naprawdę takich podstawowych, które ja również dowiedziałam się z internetu, bo również tej edukacji seksualnej nie miałam, bo chyba każdy wie, jak wygląda edukacja w polskich szkołach. No to jest naprawdę w większości żart po prostu. I osobiście edukowałam się po prostu w internecie, a wolałabym dużo bardziej, żebym w tamtym okresie ktoś, kto ma rzeczywiście rzetelną wiedzę na ten temat, mi powiedział takie rzeczy, a nie internet. Wiadomo, internet jest cudownym źródłem wiedzy, no ale niekoniecznie wszystko, co tam piszą, jest prawdą. I często też można się naczytać właśnie głupot. Więc fajnie, jakby ktoś mądry nas edukował w tym temacie, chociażby w szkole. Czy byłam kiedyś w seks shopie? Nie, nigdy nie byłam. Wiem, że tam sprawdzają dowody, a ja dowodu nie mam do tej pory, więc nie, nie byłam nigdy. Czy jeśli bym wiedziała, że chłopak, z którym się spotykam, ma dziecko, weszłabym w związek? Zanim miałam rocha? Nie. Wydaje mi się, że nie. Nie, na, nie, na pewno nie. Nie byłabym gotowa na coś takiego i w ogóle myślę, że nie. Natomiast w tym momencie, jeśli bym miała być w nowym związku, to fakt, że ktoś ma dziecko, bardzo by mnie przekonał. I no, tak. Teraz tak. Kiedyś na pewno nie. Czy w trakcie ciąży można uprawiać seks? Tak. Jeśli nie ma żadnych przeciwwskazań, z, z, jeśli lekarz wam nie powie, że są jakieś przeciwwskazania, to jak najbardziej tak. E, nasza położna na szkole rodzenia nawet mówiła, że seks przed porodem może go przyspieszyć, e, więc wzięliśmy sobie te rady właśnie do serca e, i można, jak najbardziej. Można nawet w zaawansowanej ciąży, jeśli nie ma oczywiście żadnych medycznych przeciwwskazań ku temu. Mam nadzieję, że te kilka pytań, na które odpowiedziałam tutaj, e, rozwiały kilka Waszych wątpliwości, e, poznaliście jakieś moje zdanie na dany temat i mam nadzieję, że Wam się podobało. E, a tymczasem widzimy się od poniedziałku do piątku o ósmej codziennie w, we vlogach lub w takich e, innych filmach, jak na przykład ten. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeszcze raz przypominam o Instagramie w opisie e, oraz o subskrypcji kanału, jeśli Wam się podobało. Buziaczki, cześć!